Hej, dzisiaj chcę się podzielić pewnym materiałem z Wami, który chyba najlepiej nazwał ostatnio Gary Vaynerchuk, czyli o tym, że szef pracuje dla swoich pracowników, a nie jego pracownicy dla szefa. To znaczy, jeżeli jesteś na przykład szefem sprzedaży, weź pod uwagę, że to Twoim zadaniem jest to, aby ułatwić życie, ułatwić sprzedaż, ułatwić funkcjonowanie Twoim ludziom, dlatego że to Twoi ludzie wypracowują Twoją premię. Czyli za każdym razem, kiedy Twoja premia, szefie sprzedaży, zależy od wyników Twojego zespołu, a Ty bezpośrednio nie jesteś zaangażowany w realizację tej premii poprzez sprzedaż, albo też Twój udział jest zdecydowanie mniejszy niż udział Twojego zespołu handlowców, to tak naprawdę Ty pracujesz dla nich, a oni wypracowują dodatkowe pieniądze dla Ciebie. A zatem oprócz stawiania celów, oprócz ich komunikowania, oprócz ich uzasadniania, oprócz śledzenia ich realizacji, oprócz monitoringu, kontroli i planów naprawczych, które biorą się z tego, że już na początku miesiąca wiesz, czy idziecie w tempie, czy poza tempem, zastanów się, drogi szefie sprzedaży, jaką praktyczną pomoc oferujesz z własnej woli i z własnego planu dnia. Nie chodzi mi tutaj o to, że ludzie mogą do Ciebie przychodzić z różnymi problemami, to jest temat na inną rozmowę. Natomiast chodzi mi tutaj o to, co planujesz w swoim harmonogramie, w swoim kalendarzu w zakresie tego, jak pomożesz swoim ludziom realizować cele. Ostatnio to pytanie zadałem niezależnie dwóm różnym szefom sprzedaży w dwóch różnych branżach i popatrzyli na mnie wielkimi oczyma, ale jak to, co planuję, w jaki sposób będę pomagał, to jest ich zadanie. Tak, to jest ich zadanie, natomiast twoim zadaniem jest to, żeby aktywnie ich wspierać poprzez zaplanowany, konkretny, sensowny, merytoryczny czas pracy razem z tym pracownikiem, albo z klientami, albo nad tym, żeby ich pozyskać, albo żeby ich utrzymać, albo żeby ich nasycić. Wszystko jedno. Twoi ludzie, szefie sprzedaży, pracują w twojej firmie, ale to ty pracujesz dla nich, a oni wynagradzają tą pracę tobie w formie prowizji, którą wypracowuje zespół. Przemyśl to, zastanów się, przyjrzyj się temu, zobacz, czy w tym krótkim filmiku jest coś dla ciebie, z czego możesz korzystać, a potem weź się do zaplanowania twojego czasu pracy z twoimi ludźmi po to, żeby pomóc im zrealizować cel, który przed nimi stawiasz. Wszystkiego dobrego, to były moje dzisiaj 3 minuty.